Siemano, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale i dzisiaj przetestujemy sobie taktykę 4-4-1-1, do której kod wam pokażę, a także oczywiście nowego patcha, bo jeszcze tego nie robiłem na odcinku. Także zostawcie łapkę w górę, także subika na kanale i jeżeli macie jakieś podbicia na aplikacji mobilnej, to prosiłbym was, żebyście podbili ten materiał. Dobrze, a teraz przejdźmy do składu i do taktyki. Ogólnie to dzisiaj tak, no plan jest prosty. Spróbujemy powalczyć o ligę elitarną, bo brakuje mi tylko dwóch zwycięstw, jeżeli wszystko pójdzie dobrze. Jeżeli przegram jakiś mecz, to chyba już nie będę próbował, ponieważ się trochę rozchorowałem i w związku z tym w środę wieczorem nie było streama, a także prawdopodobnie dzisiaj wieczorem też tego streama nie będzie. I powiem wam, że bardzo szybko w sumie dobiłem te punkty w Rivals, o dziwo, bo już dzisiaj w środę rano sobie dogrywałem i skończyłem te Rivalsy. Nie wiem, czy ja nie przegrałem dwóch, może maksymalnie trzech meczy w walce o te ulepszone nagrody. Także składzik wygląda w następujący sposób, jest to formacja 4-4-1-1, także taką formacją grałem już w tym tygodniu, natomiast z innymi rolami. Tą taktykę wziąłem od zagranicznego twórcy Run the Foot Market i kodzik do tej taktyki macie tutaj. Z takich dziwnych rzeczy, co zauważyłem, to są tutaj obrońcy, nie na rolach, wiecie, klasycznych obrońca plus plus, tylko na rolach rozgrywający obrońca. Czy coś to daje realnie? No wydaje mi się, że po prostu lepiej pokazują się do piłek. Oprócz tego mamy oczywiście rozgrywającego, który jest nastawiony ofensywnie, a także no, rozgrywającego cofniętego, który jest nastawiony na budowanie akcji. No i tak to w sumie wygląda. Powiem wam szczerze, naprawdę fajnie się tym gra. No, spróbujmy wbić tą elitarną, bo jeżeli ją wbijemy, no to będzie to idealny przykład, że ta taktyka jest po prostu fajna. Także dzisiejszy odcinek to będzie typowy gameplay oraz oczywiście sprawdzenie kontentu o godzinie 19. No jednak, wiecie, w drodze daily czasem takie odcinki wypadają przez gorsze samopoczucie. No tutaj składzik rywala, no powiem wam, jest Openda, jest pierwszy raz gram na tego Fernando Torresa i to jeszcze jest formacja 4-4-2, także dosyć odważnie. Dobra, to jedziemy, zobaczymy, czy uda się wygrać. Byłoby cudownie, jakbyśmy awansowali do ligi elitarnej. Swoją drogą, oczywiście pogadamy sobie o meczach. No niestety o meczu Realu sobie jeszcze nie pogadam, bo nagrywam to dosłownie 15 minut przed ich meczem. W ogóle jaka to jest jedna rzecz, która mi się bardzo nie podoba. Godzina meczu. Nie wiem, czemu Real gra o godzinie 19. W ogóle nie pamiętam, kiedy ostatni raz oglądałem mecz o godzinie 19. No ale mniejsza. No o tym oczywiście nie pogadamy, bo jeszcze ten meczek się po prostu nie rozegrał. Jedyne co to widziałem skład, to chyba w sumie zero zaskoczeń. Poza tym, że uważam, że Fede Valverde potrzebna jest przerwa. Chociaż miejmy nadzieję, że te słowa się troszeczkę źle zestarzeją. A jeżeli chodzi o samego patcha, to powiem wam tak. Trochę już pograłem mecz na tym patchu i czy jakoś bardzo mi przeszkadza to, że nie można się ruszyć bramkarzami? No powiem wam szczerze, że Chyba nie do końca. Chyba nie do końca mi to przeszkadza, bo uważam, że po pierwsze, ja sam aż tak super się nie ruszałem bramkarzem. Wiadomo, czasem sobie uratowałem jakąś sytuację ruszeniem się goalkeeperem. Natomiast wydaje mi się, że ja więcej goli traciłem na tym, że ktoś świetnie się ruszał bramkarzem. Wiecie, o co chodzi, że cisnąłem typa, ale gościu potrafił się ruszać bramkarzem i przez to nie mogłem mu strzelić gola. Także czy mnie ta zmiana na razie jakoś boli? Kurde, powiem wam, że chyba nie za bardzo. Zresztą te rivalsy wyjątkowo szybko wbiłem. I uwaga, Jude Bellingham i Mamardashvili to broni. Wow, widzę, gościowi chyba też nie przeszkadza ten brak ruszania się bramkarzem. No a tak poza tym ruszeniem bramkarza, to powiem wam, albo to jest może jakieś złudne wrażenie, ale mi się gra w tą grę jakoś lepiej. Nie mam pojęcia dlaczego, widziałem, że dużo osób narzeka, chyba wszyscy pro playerzy oprócz Błacha narzekają trochę na ten patch. Natomiast mi się gra jakoś lepiej, mimo że oni chyba w samym gameplayu nic nie zmienili, tylko to ruszanie bramkarzem, nie? Tak jakoś, może to wiecie, może jest to jakiś efekt placebo, no to jest bardzo możliwe. Ale jakoś, kurczę, no naprawdę fajnie mi się gra, nie? Zresztą zaraz wbijamy prawdopodobnie do Ligi Elitarnej, jak nie teraz, to w przyszłym tygodniu, co też jest dosyć niezłym osiągnięciem, uważam. Chociaż to też za sprawą tego, że nie było resetów w tym sezonie, nie? Ale i tak wbicie do elitarnej jest naprawdę fajnym, fajnym osiągnięciem. I tutaj Vini Junior z dystansu też nie ma. Także tak, na razie moja opinia o tym patchu jest taka, że mi się gra ok, tak podsumowując. Zobaczymy, wiadomo, w lidze weekendowej jak to będzie, bo ta liga weekendowa zawsze to wszystko weryfikuje. Ale na razie jest ok. I dawajcie znać w komentarzu, jak wam siadł ten nowy patchek. Niby dużo nie zmienili, ale jakoś mam wrażenie, że te zmiany... Ale mam wrażenie, że właśnie te zmiany tak w miarę na plus, nie wiadomo, to też ja też rozumiem osoby, które narzekają, bo niektórzy się, wiecie, tak już wymasterowali to ruszanie bramkarzem, jakoś bejtowali, jakoś świetnie czuli rywali, no i w tym momencie im ta umiejętność została zabrana, więc ten skill gap pomiędzy osobami, które gdzieś tam wytrenowały se skilla, a tego skilla w ruszeniu się bramkarzem nie miały, zostało zabrane. No tak jak mówię, w moim przypadku chyba jest to bardziej na plus. Jakiś player lock. Nie, dobra, dobra, trochę sfejkowany. I Vini Junior go. Ale gościu biega tym pomocnikiem. No powiem wam tak, jakby zabrali to ruszanie bramkarzem i znerfili trochę AI defending, że jednak ludzie muszą troszeczkę ruszyć się obrońcami, bo defensywne AI nie zrobi wszystkiego za was, no to by był chyba jeden z fajniejszych patchów. No i powiem wam, że chyba o tą elitarną, kurczę pieczone, no będzie ciężko, nie? Bo gościu naprawdę fajnie ogarnia. Fajnie gra, fajnie ogarnia, podoba mi się to. No i tutaj piękny strzał, Fernando Torres, no niestety Oblak nie mógł nic, absolutnie nic zrobić. Najważniejsze, że mam punkty, nie? Za pierwszą ligę i tak są niezłe nagrody. Za ligę elitarną wiadomo, są troszeczkę lepsze, ale ona nie ucieknie, wbijemy za tydzień. Tak mi się przynajmniej wydaje.
O, teraz ruszył się obrońcami, może to będzie moja szansa. Nie, i tak jest ten autoblok cudowny, w sumie to... Dobra, bardziej to mój błąd, ja przecież strzeliłem. A, no i możemy pogadać o tym meczu Atletico Barca, który szczerze mówiąc tak oglądałem trochę na pół gwizdka, no. Ale z tego co tam, nawet jak na pół... O kurna. Z tego co tak na pół gwizdka oglądałem, to i tak, no, trzeba przyznać, że no Barca, no niestety, zagrała lepiej, no. Zasłużyli na to zwycięstwo. Wolałem, żeby Atletico wygrało, bo zawsze kibicuję w tych meczach zespołowi, który jest, uważam, mniej groźny dla Realu. I tutaj Vini Junior na 3-1. Mimo że wiadomo, Atletico rozsmarowało Real w tym sezonie, i tak uważam ich za niesamowitych frajerów i uważam, że prędzej czy później oni by się po prostu wyłożyli. Dlatego uważam ich za mniej groźnych niż FC Barcelonę. Także no, z mojej perspektywy szkoda, że Atletico przegrało, ale totalnie zasłużenie wygrała Barcelona. Ale był jeden moment w meczu, w którym strasznie prysnąłem śmiechem. Kto się domyśli jaki? No oczywiście, do karny Roberta Lewandowskiego, który został tak wykopany, że jak zobaczyłem powtórkę tego karnego, to aż się schyliłem, bo się bałem, że ta piłka zaraz mnie gdzieś tutaj uderzy. No niesamowicie przestrzelił, no ja nie rozumiem trochę też, tak szczerze. Mieć tyle lat doświadczenia, być takim napastnikiem topowym i tak wyrąbać tą... No, nie no, po prostu ja nie wiem jak to jest w ogóle... Jest Totti, ale fartowny gol 3-2. Nie rozumiem, jak to jest w ogóle możliwe coś takiego, nie? Na takim poziomie. Rozumiem, że bramkarz może wyciągnąć, nie? No bo zdarzy się gorzej strzelony karny, jakiś może gorszy dzień, może źle staniesz, coś takiego, może jakoś skiksujesz delikatnie. Ale kurna, żeby wywalić piłkę z 3 metry nad bramką, to już naprawdę trzeba się mocno postarać, mam takie wrażenie. I Cristiano Ronaldo i mamy 3-3, super, ja muszę nocha wysmarkać. Ale jest coś w tym roku, co ja często gadam na streamach. Tak mi się wydaje, że istnieje duże momentum w tej grze. Moim zdaniem oznacza to to, że każdy w meczu będzie miał swój moment. Gdzie po prostu jakoś piłka będzie lepiej wpadać, że ci piłkarze będą troszeczkę szybciej biegać, ci piłkarze będą jakoś przechodzić, jakaś odbitka się zdarzy. No i w pierwszej połowie uważam, że momentum swoje miał rywal. Gdzieś tam pod koniec to momentum troszeczkę może się zmieniło, bo no gościu mnie cisnął, gościu nie dopuszcza mnie do bramki, a nagle co, strzelam 3 gole, nic nie zmieniając, to przecież to jest jakaś abstrakcja w ogóle. Czy zacząłem jakoś lepiej grać w ciągu 10 minut? No wątpię, nie? Także wydaje mi się, że w tym roku istnieje momentum i akurat co jak co, wydaje mi się, że w tym roku istnieje to momentum bardzo duże nawet. Tam szukałem tego Marcelo, ale może nie, może zobaczmy, nie, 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 jeszcze Totti, Totti! Oj, ale przestrzelił. I pytanie, czy to nie jest na przykład moment, w którym momentum się zmieni. Czasem, a to jest tylko moje wrażenie, czasem jak jest jakaś taka, wiecie, albo super interwencja bramkarza, albo właśnie takie mocne nietrafienie jakiejś sytuacji stuprocentowej, to się momentum zmienia, ale no wiecie, to nie wiem, czy to już nie po prostu wpływa jakoś na naszą psychikę, czy coś. To nie jest nigdzie potwierdzone, to jest taka moja mini, mini teoria, nie? I to nie był spalony Lamine Yamal! Oblak, pięknie. Bonmati na SPO i wiecie co, Cristiano zmienimy sobie i damy sobie Voldemorta. Oj, Miedema, widzę, że gościu też solidne zmiany zrobił.
Jest i Fernando Torres idealnie. No i pięknie i wygrywa gościu 4-3 niestety. 82 minuta, więc wygranie tego będzie bardzo trudne, tym bardziej, że gościu tutaj już uskutecznia grę na czas, którą po części oczywiście rozumiem, bo kto by chciał mieć remis lub przegraną w Rivalsach, nie? Mimo że to jest 82, to jak najbardziej nie będę się denerwował, bo... O kurna, oj, dobra, i to zmieni momentum, zobaczycie, jeszcze gola tutaj strzelę. Zajebiście. <laughs> W taki sposób na pewno nie. No tutaj widzicie, jaki to mecz jest, no teraz gościu gra na czas, to akurat niestety w tej grze pressing nie istnieje, nie? No, połowa piłkarzy stoi, mimo że mam to wciśnięte. O, ale teraz, o kurna, jakby ale jakby... Zróbmy to, nie? Błagam. Voldemort, musisz, musisz, stary, nie? <laughs> Mamy to! Gościu grał 9 minut, 8-9 minut na czas. Stracił dwa razy piłkę. Raz to ja później spieprzyłem, ale ten drugi raz w 90 minucie jest absolutnie niewybaczalny, nie? Nie można tracić piłkę, jak się holuje tyle czasu, gra na czas, bo później karma cię po prostu dopada. Prawdę mówiąc, dominowaliśmy. Dwa razy więcej strzałów, dwa razy więcej oczekiwanych goli. Ostatecznie wiadomo, nie przyniosło to zwycięstwa, ale taktyka jest naprawdę ok, uwierzcie, jak ktoś chce spróbować, to zachęcam. 4-4-1 formacja, zaraz jeszcze raz wam kodzik pokażę. A jak ktoś weźmie kodzik, to bardzo bym prosił odwdzięczyć się followkiem na Instagramie, bo tamta taktyka również będzie. Także tak wygląda kodzik. Drugiego meczu grać nie będę, bo po pierwsze szanse na elitarną są takie, żebyśmy musieli wygrać teraz 3 mecze z rzędu, a ja się trochę źle czuję, więc musicie mi to wybaczyć. Zobaczmy sobie jeszcze z kronikarskiego obowiązku content, który wyszedł o 19:00. Może coś tutaj jeszcze byśmy zrobili. Kampania się tylko odświeżyła, to nie jest nic nowego. W ogóle zobaczymy, czy ja poznam, że jest coś nowego, bo teraz jest od zarąbania tego kontentu, naprawdę. W ogóle Rodrigo de Paul wyszedł, to chyba wczoraj. I powiem wam szczerze, jak ktoś, no ogólnie nawet ja chyba sam go zrobię, bo po pierwsze nie lubię go niesamowicie, no nie lubię tego gościa strasznie, nie? Ale fajny jest i jakby mi się kiedyś chciało zagrać Messim, którego nie jest tak prosto zgrać, no to on jest idealny do tego. Fajne 3 playstyle do pola. Wiadomo, tiki-taki brakuje, ale prawdopodobnie Inter Miami wygra finał MLS-u, tak? Bo to jest jakiś finał, tak? Tak jest. No, tak mi się wydaje, a on drogi nie jest, więc wydaje mi się, że warto zrobić go nawet jako zmiennika ewentualnego, bo SPD, SPO i SP ma. 8 4 razy 3 to mi się wydaje, że zniknęło i się pojawiło. Także no, to co zrobię i będziemy mieli oczywiście na piątkowy event. Tutaj się pojawił, to jest chyba nowa karta, Marcus Tavernier.
Z Bournemouth. Całkiem fajny, ej, ma low drivena, ma mocnego pasa, ma bieganie, ma baterię, ma R1, ma 4 na 3, okej, to trochę słabo, PP ma. Dobre statystyki. Kurde, całkiem fajna karta, nie? 8-4, 8-5. Kurde, trochę drogi. Jakby był 8-3, 8-4 to bardziej. Dobra, a i zobaczyłem teraz na Twitterze, że jeszcze odświeżyło się SBC o ikonę podstawową, ale tutaj tego już nie będziemy oczywiście sprawdzać. Ewolucja jakaś nowa jest. Tak jest, jest to ewolucja skok w powietrze, która daje jakieś tam główki i tak dalej. No takiego obrońcę chyba całkiem spoko, nie? Tylko problem jest taki, że na główki się za bardzo nie gra w tym roku. Kurde, całkiem okej. I to jeszcze to darmo, nie? To też trzeba wziąć pod uwagę. Jest i Lautaro Martinez, jest i pani Hegerberg, jest i pan Dawid Neres, kurczę. Całkiem fajny, nie? Do jakichś ewolucji niedalekich, bo już 8 szóstki pewnie niedługo będą wchodzić. Jest też Hancko. No na pewno nie za mecz z oczywiście FC Barceloną, chociaż on chyba sam nie grał najgorzej, który wygląda całkiem fajnie, nie? No kurde, ale brakuje mu najważniejszych dwóch playstyli do obrony. No tak poza tym to byłby naprawdę, naprawdę fajny, ale tak szczerze to, o, jeszcze Foden, Adeyemi, okej. Ale i tak uważam, że nie jest to zbyt dobre Team of the Week. A to proszę, jest na prawym skrzydle w MLS-ie w Interze Miami prawoskrzydłowy z Argentyny? A to ciekawe dosyć, co? <laughs> Także co, dzięki wam za uwagę, zostawcie łapkę w górę, subika, odcinek nieco luźniejszy. Jutro zapewne, czyli w piątek wrzucę jakie są przecieki na drużynę piątkową, choć event zapowiada się naprawdę fajnie, będą mocne nazwiska, ale to zobaczycie oczywiście na piątkowym odcinku. Dzięki za uwagę, do zobaczenia i siema!